Mamy misję, musimy odkryć tajemnicę Beta Clove.
Hmm, Beta Clove brzmi jak kosmiczna pizza.
Nie, to coś super tajnego, musimy to sprawdzić.
Pierwszy raz użyto Beta Clove w misjach Apollo.
Czyli to taki kosmiczny supermateriał, który kiedyś pomagał astronautom.
A, czyli to takie kosmiczne stroje, jak, jak dla superbohaterów. Beta Clove jest odporny na ciepło, może znajdziemy ją tutaj.
Jesteś szpiegiem z kosmosu?
Tak!
Tak.
Beta Clove trafiło do kuchni jako rękawice kuchenne.
Do kuchni rękawice kuchenne. Strażackie kombinezony, one też mogą mieć w sobie betaklop.
Czyli, czyli strażacy są jak kosmonauci na Ziemi.
Używają Beta Clove, by chronić się przed ogniem.
O, patrzcie, kierowcy wyścigowi też mają specjalne ubranie. Może to też jest betaklop.
Nie jestem szybki jak kobieta.
Sprawdziliśmy dowód, w kombinezonach jest Beta Clove.
Hej, lekarze też mają specjalne ubranie.
Może to mieć związek z Beta Clove?
Hmm. Odporny na wysoką temperaturę i sterylny. Może pomaga w salach operacyjnych?
Czyli lekarze są jak astronauci, tylko zamiast z kosmitami walczą z bakteriami.
Mamy odpowiedź. Beta Clove było używane w kosmosie, ale teraz jest używane na Ziemi.
W rękawicach kuchennych, ubraniach strażaków, rajdowców, yy, lekarzy i pewnie gdzieś jeszcze.
Kosmiczni detektywi znowu odkryli kolejną zagadkę.